Witajcie, moi drodzy, jestem Kryon od usług magnetycznych. Dla tych, którzy będą tego słuchali później, dzisiejszy dzień jest dniem specjalnym. Dniem, który pozostanie w pamięci. To jest dzień, w którym mój partner spotkał się twarzą w twarz z innymi ludźmi obecnymi przy channelingu. Różnica będzie dla tych, którzy tego słuchają, gdyż energia jest inna. Mowa tutaj o tym, że jest to pierwszy channeling na żywo po channelingach, które były tylko przekazywane w sposób wirtualny. Energie przekazywane w channelingach rozprzestrzeniają się wszędzie. Nawet nauka potwierdziła to, wprowadzając pojęcie uwikłania. Dotyczy to również tego, że energie będą takie same nawet dla tych, którzy będą tego słuchali później. Dlatego, że dotyczy to bezczasowości ducha. Pozwala to również zrozumieć, czym jest dobroczynność, czym jest w rzeczywistości. Jeżeli weźmiemy dobroczynność i zaczniemy ją analizować, dotyczy to również innych słów używanych przy rozmowach na temat spirytualizmu. Słowach, które opisują to, co czujecie, możecie czuć na poziomie duszy, kiedy znajdziecie się w tej energii. Ale wejście w tą energię to jest rzecz podstawowa. Każdy człowiek ma wolną wolę, a wolna wola może być uświadamiana lub nie. W tej energii można sobie więc uświadomić dobroczynność, współczucie, czy ta energia, tak jak mówimy, posiada trzeci język lub też nie. Trzeci język nie ma nic wspólnego z jedynką lub dwójką. Natomiast jest to związane z tym, co trójka znaczy w różnych kulturach, a w szczególności co ona znaczy w numerologii. Jest to energia przekazania wiadomości, która równocześnie jest katalizatorem. Katalizatorem dla bardzo wielu innych rzeczy. Tak więc, kiedy znajdziesz się w tej energii, która jest związana z channelingiem, to możesz otrzymać również inne wiadomości, nie uświadamiając sobie tego i niezwiązane z tym, co słyszysz w języku, w którym tego słuchasz. Tak więc jest to energia, gdzie możesz w nią wejść, używając swojej własnej woli. A wolna wola, nawet dla tych, którzy są uduchowieni, bardzo często wiąże się z tym, czego ich nauczono. Czy jest to właściwe, czy nie jest właściwe. Ale nie ma pojęcia dobrego ani złego w tych rzeczach, dlatego że wolny wybór zaprowadzi tych ludzi do informacji, które są najwłaściwsze dla nich. Bo rzeczą, która jest zrozumiała, to jest to, że jest bardzo wiele kultur i ogromna różnorodność informacji podawanych w tych kulturach. Także wielu może znaleźć informacje nawet nie słuchając channelingu. Inni natomiast pojmą od razu, że to jest związane z ich akaszą i będą przyciągnięci do tej energii. Macie w tej chwili dziwne czasy, prawda? Kiedy spotykamy się z wami tu na sali po raz pierwszy od 4 miesięcy. Mój partner emanuje podniecenie, dlatego że okazało się możliwym, aby zrobić takie spotkanie, nawet kiedy liczba uczestników jest ograniczona. Zrobić go dzisiaj, właśnie teraz. Pomówmy teraz o wirusie. Nie tyle o wirusie jako takim, ale o innych z tym związanych rzeczach. Bo było wiele wirusów, które przychodziły i odchodziły w ciągu waszego życia. Na przykład mieliście grypę nazywaną grypą z Hongkongu, która zabrała o wiele więcej ludzi niż ten wirus, o którym mówimy. Ale wtedy planeta nie została zamknięta. Także te inne epidemie wirusa wyglądały zupełnie inaczej i nigdy nie zdarzyło się to, co jest teraz. To oczywiście prowadzi do spekulacji na temat, dlaczego teraz, kto to zrobił, po co to zrobił, a to jest, co będzie, jeśli powiem wam, że jest interwencja. I interwencja nie pochodzi od rządu. Planeta została zatrzymana. Na chwileczkę. Tylko na chwileczkę. I to ma swoją przyczynę i cel, i wydarzyło się, miało się wydarzyć po 2012 roku. Planeta została zatrzymana. Przypatrzcie się temu na chwilę. Jeżeli się popatrzycie, to wszystko, co się dzieje, to wygląda tak, jak gdyby nagle wybuchła ogromna wojna. Nie możecie nigdzie iść, nie możecie podróżować z kraju do kraju. W niektórych krajach nawet poczta przestała działać. I to bardzo przypomina to, co się działo w czasie waszych ostatnich dużych wojen. Ekonomia wydaje się być zburzona. Wydaje się, bo nie jest. Wszystko to stwarza strach, niepokój, ale nie tylko. Bardzo wielu zmuszonych jest zastanowić się nad tym, co będzie dalej. Co będzie? Nie mogę się przemieszczać, nie mogę się poruszać, czasami nie mogę chodzić do pracy, nie mogę robić to, co zawsze robiłem. Jak będę mógł utrzymywać moją rodzinę? I dlatego powstaje strach.
Wielu również teraz zwraca się w kierunku tego, co nazywamy duchowością, choć nigdy przedtem tego nie robili. Dziesiątki milionów ludzi zaczynają instynktownie szukać pomocy. Coś, czego nie robili regularnie przedtem, po prostu byli zbyt zajęci. A teraz mogą to zrobić. Nie tylko to. Niektórzy udają się do swoich miejsc, gdzie mogą zrobić medytację i znajdą tam coś, o czym przedtem nie wiedzieli. Zaczną znajdywać związek ze Stwórcą. Mówię związek, bo to jest podstawowe słowo do tego, aby to zrozumieć. Bo wasza dusza, wasza akasza, to wszystko jest część Stwórcy. I chociaż uczono was, że to jest na zewnątrz was, że to nie jest częścią was, uczono was, aby włożyć świętalne ubranie i iść do budynku i tam rozmawiać ze Stwórcą. Dlatego, że On jest tylko tam. On jest poza wami. I chociaż możecie tam być przez krótszy albo długi czas, ale jak wyjdziecie, to ten związek się kończy, bo to jest trening, który dostaliście. Jak popatrzycie w koło, to powtarza się to prawie wszędzie, bo to jest ten trening. Włóż porządne ubranie i idź do budynku. I tylko tam możesz spotkać tą twoją część, która jest częścią Stwórcy. Ale kiedy skończysz tam, to tego połączenia już nie ma. Wracasz, rozbierasz się i to już koniec związku. Związku ze Stwórcą. Ale wielu zdaje sobie sprawę z tego, że tak nie jest. To nie jest to, czego uczymy tu w tym pokoju. Znajdujemy się w pomieszczeniu kościoła, który nazywa się Kościołem Zjednoczonym. Powiem o tym więcej w następnym channelingu. Tak, Myrtle, twórczyni tego kościoła, opowiem całą prawdę, bo nie wiecie tego, czego nie wiecie. Ale wracając do teraz, dla wszystkich, którzy tego słuchają, jesteśmy w tajemnym miejscu. Miejscu zbudowanym, aby służyć wysokiej, podniesionej świadomości. Miejscu, które ma swoje tajemne rzeczy, które zaczęły wychodzić na jaw około 100 lat temu. I teraz to wszystko możecie tutaj oglądać w tej chwili. Ale to będzie treść następnego channelingu. Ale na teraz, dla tych, którzy przychodzą do takiego miejsca, prosząc o pomoc, mogą otrzymać nowe, całkowite zrozumienie tego, czym są w rzeczywistości. Bo jesteś częścią źródła kreatywnego.
Jesteś coś, co zostało z gruba przetłumaczone jako dziecko Boga. To jest oczywiście metafora. Jeżeli wczujecie się w to, to to jest metafora, która zawiera miłość, współczucie i bezpośrednią wiadomość dla ciebie, co robicie dla swoich dzieci, co one dla was znaczą. W tej metaforze, co zrobi Stwórca dla swoich dzieci? Co zrobi? Będzie cię kochał bez miary, będzie znał twoje imię, znał wszystkie twoje wcielenia. Twoje imię będzie na ustach Boga aż do twojego ostatniego oddechu, bo jesteście Jego dziećmi. Niektórzy z was, ci, którzy straciliście dzieci przed czasem, to i tak ich imiona będą na waszych ustach do waszego ostatniego tchnienia. Nigdy nie zapomnijcie o tym, co wyszło z waszych bioder, z waszego DNA. I teraz pomyślcie o tym, co mówiono od dawna. Jesteście dziećmi Boga. Co to dla was znaczy? A teraz powiem, co to może znaczyć. Wasze DNA jest takie samo jak DNA Kreatora. Wasze DNA w rzeczywistości przyszło z gwiazd. Nie jesteś tym, o którym może myślisz. Nie jesteś tym, co ci powiedziano. Jesteś o wiele, wiele wspanialszy. Wspanialszy niż to, co jakikolwiek system mógł ci powiedzieć na ten temat. I kiedy uzmysłowicie sobie to, wszystko zaczyna się zmieniać. I wtedy niepokój zaczyna odchodzić, bo zaczynacie rozumieć, że wasze imię jest na ustach Kreatora i w związku z tym rzeczy zmienią się, zmienią się na lepsze. Ale jeżeli wrócicie do strachu i niepokoju, to dokonacie własnego biologicznego zamknięcia się i rzeczy pójdą w złym kierunku, będą coraz gorsze. Wasze ciało pragnie wiedzieć, że Stwórca was kocha. Chemia waszego ciała chce wiedzieć, że wasze imię jest na ustach Stwórcy. Dla tych, którzy tego słuchają i mają problemy, to jest wiadomość dla nich, wiadomość dnia dzisiejszego, że nie jesteś sam i że Bóg nie jest na zewnątrz, bo ty jesteś wewnątrz, wewnątrz Stwórcy, doświadczając tego wszystkiego równocześnie. To, co nazywacie Bogiem, współczującą energią Stwórcy, żyje w was, każdej waszej komórce, na pewnym poziomie tam, bo to jest wasza dusza, a dusza jest wieczna i praktycznie każdy system na planecie zgadza się z tym.
Czy uświadomiliście sobie to, że niezależnie od tego, jakikolwiek system weźmiecie, to on mówi, że życie jest po śmierci. I również świadomość kompletna tego i potwierdzenie tego, że dusza jest nieśmiertelna. Niektórzy mówią nawet, idą tak daleko, że mówią, dusza była tu, nawet zanim ty tutaj przyszedłeś. Włączając tych, którzy stworzyli i mieli pierwszy intuicyjny system na tej planecie. Hinduizm. Moi drodzy, jest tu ogromnie wiele rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę. Ale kiedy jesteście zajęci, nie widzicie tego. A co, jeżeli planeta zatrzymała się po to, aby stare dusze zrozumiały swoją drogę, zrozumiały, kim są, uświadomiły sobie, że mamy tutaj do czynienia z czymś o wiele większym. No dobrze, mogę zrozumieć, że była jakaś interwencja i wobec tego planeta się zatrzymała, ale co z tego ma wynikać? Odpowiedź: ewolucja świadomości. Kiedy stare dusze na tej planecie zaczną rozumieć, kim są i po co tutaj są i dlaczego są w rodzaju takim, jakim są, rodzaju męskim lub żeńskim, to to wszystko, co mówiliśmy o wielkiej zmianie, stanie od razu przed waszymi oczami, włączając to wirusa, bo i wirus ma swój cel. To wszystko podniesie świadomość planety. Chociaż jak popatrzysz na wiadomości, to nie ma tam tytułu o, podnosimy świadomość. Moi drodzy, mówię wam, musicie zrobić trochę dziecinnych kroków i pewne rzeczy muszą przestać działać, aby wyszło z nich coś nowego. Różnica w tym, jak kiedyś coś nie działało, jest taka, że w tej chwili wyjdzie z tego rozwiązanie, dlatego że nadszedł na to czas. Co jeśli wiele z tego, co się dzieje, jest po to, aby ciemność wyszła na wierzch i przepracowano przez energię. Energię starych dusz i dojrzałych umysłów. Bo co, jeżeli to jest właśnie czas po to, aby te rzeczy ciemne zaczęły wychodzić na wierzch, stać przed oczami ludzi, coś, czego dawniej nie było, bo przedtem były bardzo ukryte, a teraz nadszedł czas, abyście mogli to wszystko załatwić. Ale niektórzy natychmiast się zapytają, Kryonie, ale co z polityką? Odpowiedź taka sama, jak zawsze mówiłem. Zmiany świadomości zachodzić będą stosunkowo wolno. I zobaczycie te zmiany u polityków, ale jeszcze nie w tej chwili, bo w tych cyklach na stołki polityczne Możecie zobaczyć i zobaczycie, nagle pojawią się ludzie, którzy będą zwracali się do tych, którzy razem z nimi pretendują do tego w inny sposób, sposób dobroczynny, coś, czego nigdy przedtem nie widzieliście. Jeszcze tego w tej chwili nie zobaczycie, dlatego że każdy, kto jest w tej chwili w polityce, w dalszym ciągu po uszy siedzi w starej energii i mówi: zabij tego mojego konkurenta, abym ja mógł być na przodzie. I to jest coś, co ocieka starą energią. Dotyczy przeżycia i nie ma nic wspólnego ze współczuciem. Ale będzie. Będzie miał. Zobaczycie. Przyjdzie dzień, w którym będziecie oceniać swoich kandydatów na podstawie tego, jak dobrze wyrażają się o swoich konkurentach. Nie chcecie w to wierzyć? Powiecie: o, ale nie tu, nie w tym kraju. Kryon się śmieje. Zobaczycie to. I kiedy to się zacznie, to nie zrobi się natychmiast popularne, ale będzie widoczne ponad przeciętność. I możecie pomyśleć, że taki kandydat jest za miękki na to, aby zasiąść na stołku politycznym i mieć do czynienia z rzeczywistą, twardą realnością. Ale zdziwicie się, kiedy oni zostaną wybrani, dlatego że wyższy poziom świadomości potrzebuje, aby ludzie działali z punktu widzenia wzajemnej równości, wzajemnego współczucia i zachowania się w sposób honorowy pomiędzy sobą. Bo jaką dobroć widzicie w ich oddziaływaniach w tej chwili? Bardzo niewiele. Ale to nie znaczy, że to nie może nadejść. Po prostu zajmie to troszkę czasu. Ale w tej chwili już jest bardzo wiele myśli na ten temat. Czy myślicie, że to przypadek? Że to wszystko dzieje się tuż przed waszymi wyborami? Wszystko ma swój cel. To ma też. Przypatrzcie się temu. Nie tylko wy, ale cały świat może się temu przyglądnąć. Jak ci zapytamy, czego w tym wszystkim nie lubicie, to pewnie odpowiecie: wszystkiego. Nie lubimy tego, co się dzieje w mediach, nie lubimy tego, co się dzieje w naszym rządzie. I w takim razie mówię wam, usiądźcie i powiedzcie bingo, tak, wszystko jest w rozpadzie. To nie znaczy, że to wszystko przestało działać. Po prostu jest gotowe na zmianę. I ta zmiana przyjdzie od takich starych dusz, jakie w tej chwili siedzą przede mną, bo oni zostali wybrani po to, aby to wszystko nauczać. Ale zrozumcie, mówię o waszych duszach. Nie mówię dokładnie o tym, czym jesteście w waszych obecnych ciałach, bo wszyscy, jak tutaj jesteście, wrócicie z powrotem na poziom o wiele wyższej świadomości.
Czy wasza świadomość jest na tyle duża, że nie boicie się tego, że nadejdzie ten czas i nowa zabawa zacznie się na nowo, tak jak było to zawsze. Ale tym razem wrócicie na planetę, która przeszła przez wielką zmianę i wszystko, co poprzednio było odrzucane przez tamtą świadomość, nagle wejdzie na jaw i zacznie być wprowadzane w życie. I to jest różnica, jaka jest w tej chwili na planecie. Zmiany idą ciągle. Wirus należy do jednej z nich. Dla tych, którzy mnie w tej chwili słuchają, siedzę przed małą grupą ludzi, którzy zachowują się zgodnie z tym, jak należy trzymać odległości, ale to wszystko zniknie, przejdzie, skończy się. Ale w tej chwili jest rzeczą bardzo ważną, abyście zrozumieli, co to rzeczywiście znaczy. Kiedy wrócę z powrotem w następnym channelingu, będę mówił więcej na ten temat i o tym, jak pewne przepowiednie z dawnych czasów sprawdzają się teraz. I tak to jest.